Świąteczny, wczesny poranek, bo jest ósma. Zaczynam od rozmowy z rodziną, z przyjaciółmi, odpisywanie na życzenia, które mi podesłaliście. E, więc tak zaczynają się moje święta, które tak naprawdę po raz pierwszy za granicą będę obchodził, bo wcześniej jakby zawsze to było gdzieś pominięte, tak jakby nie było przywiązywania do tego większej uwagi. Wczoraj dostałem e, od polskiej cukierni święconkę, która wygląda tak. To była taka dość spontaniczna, taka zrobiona trochę na szybko święconka, ale jest i to jest najważniejsze. No i teraz pokażę Wam, jak te moje święta tutaj wyglądają.
Proszę bardzo, u mnie w tym roku ze śniegiem święta, rano troszeczkę jeszcze popadało, wieczorem ma w ogóle być śnieżyca, zobaczymy, jak to wyjdzie, ale teraz wam wyszedłem przed dom zaprezentować ten śnieg, tutaj się kupa aut zjechało, jakaś impreza obok, ale czy w ogóle Amerykanie obchodzą Wielkanoc? Zacznijmy w ogóle od dupy strony i zacznijmy od świąt Bożego Narodzenia. Otóż jeszcze za czasów chyba do Baracka Obamy, tam życzenia wesołych świąt, zwróćcie uwagę, zmieniły się z Merry Christmas, odniesienia jakby do chrześcijaństwa, do, do korzeni tego święta, zmieniono sobie życzyć Merry Xmas. Pisało się przez X Mas, czyli jakby te święta coraz bardziej Bożego Narodzenia tracą charakter religijny. Stało się to po prostu świętem, które obchodzą Amerykanie, bez względu na wyznanie religijne. Po prostu spotykasz się, coś jesz, pijesz piwko, tyle. Z kolei święta wielkanocne to są święta bardzo religijne. I te święta obchodzą, no, chrześcijanie, tak? E, przeważnie w niedzielę. Ten dzień nie jest wolny od pracy. No, jeżeli ktoś po prostu w niedzielę nie pracuje, to ten e, dzień świętuje. Nikt nie obchodzi poniedziałku, lanego poniedziałku tym bardziej. I tak nawet jak pytam o różnych, przeróżnych ludzi na świecie, to nie ma w innych państwach chyba takiej tradycji jak lany poniedziałek. U nas jest, ale nie traktujcie tego jako taką prawdę jakąś, której nie da się podważyć, bo po prostu nikt mi nie mówił, że takie coś świętuje. Tak więc jeżeli chodzi o Wielkanoc w Stanach Zjednoczonych, to bez wątpienia jest to święto takie bardzo religijne, nie jest tak spopularyzowane jak święta Bożego Narodzenia albo Xmas. Teraz Donald Trump jakiś czas temu zaczął z powrotem życzyć Merry Christmas, a nie Xmas, jak było wcześniej. No ale jednak też jak kiedyś rozmawiałem z takim, z tym moim kumplem pastorem Drew, z którym, bo możecie widzieć, obejrzeć wywiad na moim kanale, to mówi, że Eastern, Wielkanoc, to jest taki Super Bowl, czyli finał futbolu amerykańskiego dla chrześcijan. Ale to święto raczej nie jest w jakimś stopniu promowane, Nie ma jakichś specjalnych reklam w telewizji, tak jak możemy oglądać już od początku, od końca października reklamy świąteczne w telewizji. Nie jest to takie skomercjalizowane święto, gdzie trzeba po prostu wydać pieniądze, kupić kupę jedzenia, prezentów i cały to sens tych świąt, nie? One są trochę bardziej takie, bym powiedział, ambitniejsze i nie każdy w Stanach to święto obchodzi. Ja po raz pierwszy w tym roku co dopiero będę obchodził za granicą Wielkanoc, ponieważ wiele razy jakby ona była już, jak byłem w podróży, ale nigdy jej nie świętowałem. Ja osobiście Wielkanocy za bardzo nie lubię. Jakoś tak za tym nie przepadam. Też często Amerykanie są daleko od kościoła, więc to nie jest jakieś tam święto, na które ktoś zwróci jakąkolwiek uwagę. A chyba większą imprezą niż Wielkanoc w Stanach będzie Cinco de Mayo. Taki dzień, który świętują Meksykanie. Z tego się robi większy show, no bo tam można na czymś zarobić. Przy Wielkanocy nie bardzo można zarobić, takie mam wrażenie. Sorry, że tak to wszystko upłycam, sprowadzam do pieniędzy, ale <laughs> Amerykan tu się liczy pieniądz. Ale dzisiaj pokażę wam, jak ja tutaj będę świętował Wielkanoc.
That's what this all
Okej, teraz będziemy gotować barszcz biały i do gotowania tego produktu potrzebujemy drineczka. Już drineczki mamy rozlane i recepturę na e, no, znaczy ten proszek z torebki e, kupiony w polskim sklepie. Czym się różni barszcz biały od żurka? Sam do końca nie wiem, ale myślę, że coś nam z tego wyjdzie. E, będziemy gotować tutaj razem, zobaczymy, co z tego wyjdzie wszystkiego. O, już muzyczka wjeżdża, zaczynamy gotowanie. Piwo to najpierw to jeszcze skończę, a potem polskie piwo.
Dla ciebie?
Albo możesz otworzyć. Okej, wprowadziłem was w błąd, miało być whisky, ale mamy polskie piwo. Raven, co my mamy?
Mam perła miodowe i warka mocne.
Tak, polska kuchnia, polskie piwo.
Tak. Mhm.
Musimy wam wytłumaczyć, dlaczego w ogóle barszcz biały. Raven, you were in Poland, right?
Tak.
Eastern.
<laughs> Yes.
Wielkanoc. And you...
Mostly.
Yeah. I możecie Raven poznać z wywiadu, kiedy ona jadła czerninę, ja bycze jaja. I ona mówi, że lubi barszcz biały. Do you like barszcz biały, white? Right?
Yes.
Why?
<laughs> Because it's tasty.
Why? Tasty. So ona sprowokowała to wszystko, dlatego tak robimy teraz. Taki barszczyk biały. Okej.
Smells good. Do you want more light, Mariusz? There's a light switch here.
Yeah, do it.
A little bit more light. All right.
Yeah.
This smells good.
Barszcz biały tej firmy dostępny w bardzo wielu polskich sklepach za granicą.
Okay. Otwierając to piwko, Warka Strong, możecie zobaczyć z przodu generała Puławskiego, polskiego i amerykańskiego bohatera. Polaka, który walczył w wojnie północ-południe, tak więc taki nasz bohater wspólny, zdrówko. Raven, jak smakowało?
Była bardzo smaczna.
So, do you wanna say I'm good chef?
Tak. Mariusz jest bardzo dobrze kucharz.
Kucharz!
Kucharz.
<laughs> Ale nie zjadłaś.
Tak. I will eat it.
<laughs>
Give me some time.
Jak widzicie, u mnie impreza się jeszcze rozkręca. A już można, możecie słyszeć już muzykę. No te polskie piwka z polskiej restauracji trochę nam tu rozkręcają imprezę. Um, tak jak widzicie, Amerykanie sobie dużo, dużo z tych świąt Boże, Bożego Narodzenia, ze świąt wielkanocnych dużo sobie nie robią, a bardziej świętują Boże Narodzenie, bo jest to takie bardzo neutralne święto, a jednak Wielkanoc jest takim świętem bardzo związanym z chrześcijaństwem, tak więc my tu jeszcze świętujemy, ale bardziej to taka zabawa niż jakieś tam tradycje, co ja uwielbiam. Ja uwielbiam bardzo tradycje. Pod względem takim religijnym Wielkanoc jest ok, ale ja uwielbiam tradycje. Tak więc ten barszcz biały gotowaliśmy, dlatego że Raven jak była w Polsce parę lat temu, to było akurat na Wielkanoc i ten barszcz biały jadła, więc mówię, dobra, zrobimy taki polski element. Bardzo dziękuję polskiej cukierni za ciasta, za święconkę, polskiej restauracji za te piwka, które dzisiaj mamy i możemy w jakiś tam sposób sobie dzisiaj miło spędzić czas. W Ameryce jutro nikt nie będzie pamiętał o Wielkanocy, bo tu się świętuje tylko jeden dzień. Nie jest to dzień wolny od pracy, to jest po prostu niedziela. Chociaż w Stanach można by powiedzieć na przykład, że ja nie będę pracował w niedzielę, bo mi religia zabrania i teoretycznie szef nie powinien wykopać cię z roboty. W praktyce to może być różnie, ale w teorii tak to fajnie się układa. Tak więc ja Wam życzę wesołych świąt.
Fajnego czasu. Wy jutro będziecie się, będziecie się dzisiaj wodą polewać, a no ja już nie. Chociaż może ich obleję wodą, kto wie, kto wie. Dziękuję za wasz czas, dziękuję, że znaleźliście ten czas podczas świąt, by oglądać moje odcinki. M M w podróży, dużo zdrowia. Dużo zdrowia.